Cześć, z tej strony Ola i dzisiaj zabieram Was ponownie w podróż do Australii. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć o trzech regionach i szczepach australijskich, które jeśli interesujecie się winem, zdecydowanie powinniście znać. Zapraszam! Przypominam, jeśli nie widzieliście poprzedniego filmu o Australii, zapraszam, znajdziecie link albo w kartach, albo w opisie. Przypominam, że wina australijskie mają swoje charakterystyczne cechy, które wynikają z tego, gdzie Australia jest, jaki tam jest klimat i co tam się uprawia. Pierwsza rzecz, którą powinniście wiedzieć, to jest to, że w Australii praktycznie nie ma szczepów lokalnych. Mamy tam tylko szczepy międzynarodowe, czyli takie, które raczej wszyscy kojarzycie, czyli takie jak Chardonnay, Cabernet Sauvignon, Merlot, Riesling, Shiraz, no bo tak tam tak na niego mówimy, czy na przykład Semillon. I w związku z tym my mamy pewne skojarzenia, jak, jakie one powinny być, kiedyś gdzieś już słyszeliśmy, piliśmy, natomiast te, o których dzisiaj Wam opowiem, są rzeczywiście charakterystyczne i właśnie dlaczego warto ich spróbować i dlaczego warto je znać. Zacznijmy sobie może trochę nietypowo, bo od moim zdaniem najsilniejszego zawodnika z całej trójki, pewnej powiedziałabym klasyki win australijskich, czyli Shiraz z Barossa Valley. Barossa Valley, gdzie, gdzie jest, wszyscy widzą tutaj na mapie obok mnie, więc widać, że Australia Południowa, no bo tylko tam jest e, niespodzianka, na tyle chłodno, żeby tam się dało e, uprawiać winogrona. Natomiast dlaczego on jest e, taki charakterystyczny, dlaczego też wiele osób go lubi? Dlatego, że tak jak wspominałam, wina australijskie są niezwykle skoncentrowane, aż wychodzące z kieliszka. E, I tutaj w tym winie znajdziecie bardzo dużo takich ciepłych, czerwonych owoców, nawet powiedziałabym odrobinę dżemowatych. Znajdziecie też odrobinę przypraw, takich jak pieprz, może nawet jakichś goździków byście się doszukali. A także, i to już powiedziałabym, że do wszystkich, zapach eukaliptusa, taki właśnie zielony, świeży, ziołowy. Tylko teraz uwaga, ten eukaliptus nie bierze się z samych winogron, tylko on przechodzi, tak? Skoro eukaliptus w Australii rośnie praktycznie wszędzie, jakby powiedzieć, misie koala coś jeść muszą, e, tylko właśnie przechodzi ten zapach przez skórkę winogron, e, co ma niestety jedną wadę, bo kiedy te eukaliptusy się zapalą, a przecież pamiętamy o bardzo dużych e, na przykład pożarach w niektórych regionach Australii, no to niestety, jak się możecie domyślać, ten dym też przechodzi, zapach tego dymu też przechodzi, wobec tego wtedy niestety winiarze mają spory problem, dlatego że cały zbiór jest praktycznie do wyrzucenia. Ale wracając do naszego bohatera Shiraza, On będzie pasował do wielu dań, czyli nie będzie tylko fajny do wypicia samemu, ale do zestawienia go z czymś, z czego Australia, jako powiedziałabym kuchnia australijska, słynie. Bo kuchnia australijska, coś co musicie wiedzieć, ona jest, ma mnóstwo wpływów różnych. To znaczy wpływy angielskie, czyli kolonizatorzy, wpływy nieco takie południowoazjatyckie z racji geografii. Wiecie, do Australii przy, przywożono wiele tradycji, wierzeń, kulinariów, tego typu rzeczy, ale jest takie, taki produkt, z którego Australia słynie i jest to, słuchajcie, jagnięcina i baranina, więc wyobraźcie sobie um, taki właśnie na przykład comber barani albo comber jagnięcy w towarzystwie jakiegoś cięższego sosu, puree ziemniaczanego, bo tam lamb mashed potatoes to też jest klasyk, właśnie w, w towarzystwie kieliszka takiego Shiraza. Przepraszam, ja się zrobiłam głodna, bardzo chętnie bym to teraz przed sobą zobaczyła. E, więc to jest jeden z tych przykładów, po które można sięgnąć. E, kolejny, też taki, który w Polsce lubimy, e, to jest Riesling. Tylko że my Rieslinga kojarzymy właśnie z czymś, co jest przede wszystkim bardzo zielone, cytrusowe, świeże, no i daje bardzo duże pole do popisu, bo może być zarówno bardzo wytrawny, jak i może być bardzo słodkim, wręcz powiedziałabym, że ulepkiem. I w Australii najbardziej znanym Rieslingiem, takim, który rzeczywiście, takiego, który warto spróbować, to jest Riesling z Eden Valley, który dla odmiany jest tu, e, tak jak na mapie widzicie. I rzeczywiście on może mieć po części te aromaty świeże, ale on jest pełniejszy. E, czyli co można się z, z, z racji na ciepło, z racji też na to, że Riesling ze swojej natury przez wysoką kwasowość e, może być i często jest winem długowiecznym. Więc e, możemy też odnaleźć w nim nuty takie, które część osób przerażają, a część mówi, że jak ich nie ma, to Riesling się nie liczy, czyli nuty petrolowe, tak? Czyli właśnie nafta, benzyna, tego typu rzeczy. Wobec tego, jeśli jesteście ciekawi, popróbujcie właśnie w, na, na różnych stopniach słodkości. Jeśli będzie wytrawny, dlaczego nie zestawić również z czymś bardzo australijskim, czyli owocami morza wszelkiego rodzaju i maści. E, Możecie zestawiać się z krewetkami, z przegrzebkami, z ośmiornicą, czemu nie? A jeśli, e, jeśli na słodko, to słuchajcie, do owoców wszelkiego rodzaju. Coś, co dla mnie było też dużym, dużym zaskoczeniem, to było to, że dziadkowie czy ciocie nie mają w ogródku jabłek czy brzoskwiń, tylko mają ananasy, mango, granaty. Czemu nie? I skoro pozostajemy w tematyce deserowej, no to ja wiem, że Australijczycy z Nowozelandczykami się o ten deser kłócą, ale właśnie beza, w Polsce mówimy Pawłowa, na cześć baletnicy Anny Pawłowej, czyli właśnie, wiecie, taka ta duża beza z bitą śmietaną i owocami. Dlaczego nie? Takie zestawienie myślę, że jak najbardziej się odnajdą. Bardzo, bardzo też australijskie. I ostatnia perełka, którą my w Europie kojarzymy też głównie z winami słodkimi. No bo jak my słyszymy Semillon, no to pierwsza rzecz, która nam przychodzi do głowy, no to jest słodki sauterne do zestawienia na przykład z mocnymi serami, czy jako, jako wino deserowe typowo. A tam ono, to wino jest, jest rzeczywiście troszeczkę inne. Przede wszystkim to jest takie wino, któremu warto jest pozwolić dojrzeć. E, też słyszałam kiedyś taki, taką opinię, że Semillon z Hunter Valley, czyli już zupełnie w innym miejscu jesteśmy, w ogóle nie powinno się pić młodego, bo to szkoda. E, trzeba, trzeba mu dać dojrzeć po to, żeby on mógł się rozwinąć. On jest niezwykle długowieczny. Możecie go wypić po dziesięciu, piętnastu, dwudziestu latach i on dalej Was zaskoczy, on dalej będzie pijalny. E, też znajdziecie e, część nut zielonych, owocowych, ale właśnie ta, em, to ciepło, czasami właśnie nafta, te takie nuty, których możecie się zupełnie nie spodziewać, to jest coś, co tak naprawdę, czego my szukamy. Czyli to nie jest tak, że to jest zawsze takie samo. Możemy mieć na przykład, kupić sobie kilka, kilka takich butelek i otwierać je co roku czy co dwa lata i wtedy zobaczyć, że ono dalej, dalej jest zaskakujące, dalej jest inne, dalej ma coś innego do zaoferowania. Um, także tak naprawdę na tym etapie nie pozostaje mi nic innego, jak zachęcić Was do eksperymentowania. E, przypominam oczywiście, bo te wina, które widzicie przede mną, wszystkie są nakrętkowe. Przypominam, że ani korek, ani nakrętka nie świadczy o zawartości, e, zawartości butelki, w szczególności jeżeli mówimy o Australii i Nowej Zelandii. E, także bardzo Was do tego zachęcam. Spróbujcie też takich win spoza Europy. Kto wie, może któreś z nich wkrótce stanie się Waszym ulubionym. Zachęcam Was także do obserwowania kanału i będę starała się Wam przemycać więcej ciekawostek i wiedzy na temat Australii, australijskich win. Do zobaczenia!